Mam tu kilka. Pierwszy taki cytacik. Gatunek ludzki upadł. Człowiek sam siebie zgładza. Taki sens w egzystencji jak w sraniu na odległość. Kolejny fekalny motyw. Bobo lubi fekalne rzeczy, ale tak, no mało sensu jest w sraniu na odległość, ale wydaje mi się, że jest tutaj za bardzo krytyczny, jeżeli chodzi o ludzki gatunek Bobo, ponieważ ludzka egzystencja nie jest tak bezsensowna jak sranie na odległość. I Bobo może jako osoba, która jest dobra z W O S-u, nie dostała jeszcze książek z historii, bo jakby przeczytał, nie wiem, czasy średniowieczne, starożytne, to zobaczyłby, że jeżeli chodzi o człowieka, to żyjemy w najlepszych czasach. Srasz do kibla. Fu, spuku, nawet dupcie podetrzesz. A kiedyś srało się do wiadra i wylewało na ulicę, tak? Nie było łatwo. Ludobójstwa, etniczne czystki, wojenne zbrodnie to jest czas rzeczywisty. Kur... srają se w mordę. Czyli mamy tutaj sprawy dubajskie, jeżeli chodzi, wiecie, modelki, bo właśnie nie wiem, czy chodzi tutaj jako kur... o kobiety, czy właśnie o mm, tych, co strzelają z ucha. Ale widać, że Bobo przejmuje się światem, że nie może patrzeć na ludobójstwa, właśnie na czystki etniczne, na to, co się dzieje na świecie, że go to wewnętrznie boli. Następny, moim zdaniem to jest topka cytat. Jest na jednym z najmocniejszych cytatów w historii polskiej rap gry. Tutaj dupią się z dziećmi, jeją się z polnym zwierzem, koński zwis obciągając, szepczą amen z pacierzem. Tu się ruchają z psami, facety z facetami. Tu gwałcą niemowlęta i se szczają po twarz. Przecież to jest, to jest tak mocne. To jest, wiecie, to jest, on tu opisał w tym wulgarnym cytacie, wersie, fragmencie Darknet. Tą mroczną, wiecie, stronę nie tylko internetu, ale też właśnie ludzkiej natury, ludzkiego świata. Że wiecie, tutaj jak sobie stoję, patrzę na pola, widzę zwierzęta, mówię, kurde, ludzie się uśmiechają, machają do mnie, mówią, wiesz, boa tarde, bom dia, tak? Pytają się, komuż ta, tudo bem, tudo bem. Jest super, tak? Ale gdzieś tam w zakarmarkach, jakichś portach, magazynach, kontenerach, ktoś kimś handluje, ktoś kogoś rucha, ktoś właśnie obciąga ten koński zwis, tak? Czy robi jeszcze gorsze rzeczy. Więc tu jest świadomość tej mrocznej sfery, co jest też zgubne dla duszy, dla człowieka wrażliwego, a jeżeli Bobo pisze rap, to musi być człowiekiem wrażliwym. Jeżeli piszesz teksty, ja nie potrafię pisać tekstów, choć uważam, że jestem osobą wrażliwą, ale no, nie w takim, nie mam takiej umiejętności pisania tekstu. I zobaczcie, no dostajemy potężną dawkę liryki, mocnej, agresywnej.